Rada Krajowa Sojuszu Lewicy Demokratycznej przyjęła sprawozdanie finansowe, a także zatwierdziła wstępne listy wyborcze do Parlamentu Europejskiego. W poszczególnych okręgach wyborczych na pozycjach liderów znajdą się bardzo znani i popularni kandydaci. Sojusz liczy poważnie na poprawienie stanu posiadania mandatów w Europarlamencie. Grzegorz Napieralski, przewodniczący S L D, rozpoczynając sobotnie posiedzenie Rady Krajowej stwierdził, w tej chwili najważniejszą sprawą są eurowybory. Stopniowo zyskujemy w sondażach, choć jeszcze za wolno. Jest jednak progres. Ludzie zauważyli sojusz i dostrzegają potrzebę zmian na lepsze. W kampanii do Parlamentu Europejskiego musimy pokazać siłę i chęć walki o Europę Socjalną, powiedział do członków Rady Napieralski. Skarbnik S L D Edward Kuczera szczegółowo omówił sprawozdanie finansowe oraz przedstawił plany finansowe funkcjonowania partii. Z kolei przewodniczący Krajowej Komisji Rewizyjnej Tadeusz Tomaszewski poinformował, że specjalny zespół komisji zapoznał się dwudziestego siódmego marca ze wszystkimi dokumentami dotyczącymi finansów na poziomie krajowym i lokalnym. Komisja stwierdziła, że sprawozdanie zostało przeprowadzone zgodnie, prawidłowo. Następnie toczyła się ożywiona dyskusja nad projektem uchwały Rady Krajowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej w sprawie zatwierdzenia list kandydatów S L D do Parlamentu Europejskiego w wyborach wyznaczonych na dzień siódmego czerwca dwa tysiące dziewiątego. Ustalono wspólnie następujące składy osobowe. Okręg numer jeden. Pomorskie. Longin Pastusiak, Piotr Gontarek, Andrzej Różański, Andrzej Śnieg, Kubach Michał, Anna Szyszkowska, Tomasz Bojar-Fijałkowski, Jerzy Zakrzewski. Okręg numer dwa. Kujawsko-Pomorskie. Jerzy Zemke, Danuta Brzoskowska, Grzegorz Kasprzycki, Jacek Kuźniewicz, Anna Mackiewicz, Jan Mazur, Jarosław Najberg, Stanisław Pawlak, Roman Pawłowski, Jerzy Zawadzki. Okręg numer trzy. Podlaskie, Warmińsko-Mazurskie. Jarosław Matwiejuk, Władysław Mańkut, Wiesław Pietrzak, Mieczysław Czerniawski, Tadeusz Szczepaniak, Józef Kimera, Dariusz Malinowski, Janusz Kochan, Bartosz Wojda. Okręg numer cztery. Mazowieckie, Warszawa plus Wianuszek, Wojciech Olejniczak, Sebastian Wierzbicki, Anna Skrzypek, Marcin Rzońca, Konrad Doroszkiewicz, Bartłomiej Wichniarz, Jacek Barszcz, Bartosz Rydliński, Jerzy Rytel, Piotr Gadzinowski. Okręg numer pięć. Mazowieckie, Marek Wikiński, Arkadiusz Iwaniak, Maciej Drabio, Jolanta Sokołowska, Marek Kiwit, Łukasz Kulik, Mariusz Jarzynka, Paweł Masłowski, Tadeusz Staniewski, Arkadiusz Góralczyk. Okręg numer sześć. Łódzkie, Jolanta Szymanek-Deresz, Grzegorz Matuszak, Irena Nowacka, Mieczysław Teodorczyk, Bogdan Bujak, Bogdan Runowski, Sławomir Granatowski, Sławomir Kądzierski, Tomasz Jura, Anna Adamska-Makowska. Okręg numer siedem. Wielkopolskie, Marek Siwiec, Kazimierz Pałasz, Tadeusz Rzemykowski, Grzegorz Rusiecki, Apolinary Koszlajda, Józef Weiss, Jerzy Markowicz, Łukasz Naczas. Okręg numer osiem. Lubelskie, Czerniak Jacek, Hajdar Riad, Gołoś Michał, Tkaczyk Witold, Garbacz Ewa, Gryz Jerzy, Jabłońska Chmielewska Anna, Nieróbca Mariusz, Koalicjanci, Świętochowski Władysław. Okręg numer dziewięć. Podkarpackie, Marta Niewczas, Bronisław Tofil, Tadeusz Błaszczyszyn, Marcin Zych, Urszula Grych-Bochyńska, Wasilij Pietrow, Andrzej Jurek, Daniel Kozęba. Okręg numer dziesięć. Małopolskie Świętokrzyskie, Andrzej Szejna, Joanna Senyszyn, Kazimierz Sas, Jerzy Jaskiernia, Bogusław Mąsior, Marian Cichy, Ryszard Barwinek. Okręg numer jedenaście, Śląskie, Jerzy Markowski, Wojciech Nowak, Adam Gierek, Marek Barański, Waldemar Czajkowski, Ewa Olszok, Arkadiusz Czaskalik, Andrzej Bielawski, Tomasz Niedziela, Katarzyna Szymańska. Okręg numer dwanaście, Dolnośląskie, Opolskie, Lidia Geringer, D O Edenberg, Patryk Kibangu, Patryk Wroński, Bogdan Łasisz, Daniel Ochman, Artur Pawlak, Sergiusz Najar. Okręg numer trzynaście, Lubuskie, Zachodniopomorskie, Bogusław Liberadzki, Dariusz Wieczorek, Jolanta Danielak, Paweł Leszczyński, Joanna Agatowska, Jerzy Zaroda, Kazimierz Kęs, Jacek Woźniak, Radosław Drozdowicz.